Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na naszą stronę internetową do naszego sklepu salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj i sprzedaż ratalną robimy bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj przypominamy Wam najfajniejszy i najbardziej sprzedajny pojazd firmy Junak. Jest to model M dwanaście Vintage. W tym roku zyskał on, no można powiedzieć, następcę, czy brata, czy siostrę. Mamy model M dwanaście Cafe, a M dwanaście Vintage, pojazd, który zajął pierwsze miejsce w rejestracjach w roku dwa tysiące dwudziestym w Polsce. Występuje w dwóch wersjach kolorystycznych. Tutaj czarny mat, a drugi kolor to taki brązowy połysk. Pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów, czterosuwowy, jednocylindrowy O H C. Zasilanie to wtrysk paliwa, prędkość maksymalna dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, moc około dziesięciu koni. Posiada wałek wyrównoważający, rozruch elektryczny. Z przodu i z tyłu mamy hamulce tarczowe hydrauliczne. Rozmiary opon: z przodu osiemnastka dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, z tyłu piętnastka sto trzydzieści na dziewięćdziesiąt. Wymiary dwa tysiące dziewięćdziesiąt na osiemset siedemdziesiąt na tysiąc sto trzydzieści. Masa własna sto czterdzieści trzy kilogramy. Dopuszczalne obciążenie sto pięćdziesiąt kilogramów. Wysokość siedziska siedemset trzydzieści milimetrów. Pojemność zbiornika paliwa trzynaście i pół litra i ilość miejsc dwa miejsca. Teraz poprosimy o uruchomienie tego pojazdu. Może... O, tutaj z tej strony mamy kluczyk. Ok, dziękujemy bardzo.
Tak jak powiedziałem, w tym roku wyszedł model M dwanaście K. Jest on również dostępny na naszej stronie, więc wszystkich zainteresowanych zapraszamy na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.